Poznaj Akademickie Szkoły WSHE z uprawnieniami szkół publicznych. To wiarygodne warunki XXI wieku w akademickim systemie. Nasze szkoły są bezpłatne i na najwyższym poziomie. Szeroka oferta, doświadczona kadra, nowoczesna park dydaktyczna. Akademickie Szkoły WSHE. Zapraszamy.
Proszę Państwa, tym krótkim akcentem informacyjno-reklamowym rozpoczynamy Dzień Otwarty Akademickich Szkół WSHE. Witam Państwa bardzo serdecznie, tak licznie zgromadzonych w jednej z sal audytoryjnych naszej uczelni. Być może w tej sali będziecie mieli również lekcje. Proszę Państwa, pozwólcie, że zanim oddam głos głównemu gospodarzowi tego przedsięwzięcia, przedstawmy się, tak? Wy przyszliście do nas, a chcemy, żebyście nas poznali. Te osoby, które Państwu przedstawię, mają, mieli, mają i będą mieli również pieczę, opiekę nad nowym naszym pomysłem edukacyjnym, jakim są szkoły akademickie. Pozwólcie Państwo, że w pierwszym rzędzie powitam rektora Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej we Włocławku, pana profesora Wiesława Kozłowskiego. Witam pana prorektora, doktora Marka Stefańskiego. Witam również władze dziekańskie w osobach pana doktora Henryka Stępnia, dziekana Wydziału Nauk Społecznych i Technicznych. Proszę Państwa, wszystkie mundurówki się, chemiczne rzeczy się kłaniają. Witam pana dziekana Wydziału Nauk Pedagogicznych, doktora Ireneusza Pyrzyka. Witam prodziekana Wydziału Nauk Społecznych i Technicznych, doktora Adama Szpirgrę. Proszę Państwa, do pana doktora Marka Zielińskiego, prodziekana odpowiedzialnego za Zachowanie fizyczne.
Szanowni rodzice, szanowni uczniowie, szanowni goście zaproszeni. Chciałem dodać przy okazji, że pan Łukasz Chrzanowski wygrał konkurs na najlepszego belfra w województwie kujawsko-pomorskim ze strony szkół akademickich. Szanowni Państwo, o szkołach nie będę mówił, bo w programie jest przewidziane, że będzie to robił pan Łukasz Chrzanowski, pan magister Łukasz Chrzanowski, który został moją decyzją powołany na pełnomocnika rektora. Chciałbym Państwa serdecznie powitać w murach Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej uczelni, która ma już 17 lat swojego istnienia, uczelni nie prywatnej, a uczelni społecznej. Co to oznacza, moi drodzy, szanowni Państwo? Że właścicielem, a raczej założycielem nie jest osoba prywatna, a organizacja społeczna. Tą organizacją jest Włocławskie Towarzystwo Naukowe, które mieści się przy Placu Wolności 20. Organizacja społeczna, która ma już dorobek 33 lat swojego istnienia. To dobrze świadczy o uczelni, gdyż nie będąc uczelnią prywatną, z założenia przyjmujemy fakt, iż wszelkie środki finansowe idą na pomnażanie dochodów uczelni, a więc na rozwój. Nikt tu pieniędzy nie bierze do kieszeni. I tego są widoczne efekty. Nasze obiekty dydaktyczne w postaci kampusu tu przy ulicy Okrzei 94, a więc Collegium Novum, Collegium Maius, duży budynek na Placu Wolności 1, Collegium Minus, dawny budynek Naczelnej Organizacji Technicznej. Mówię to, kieruję te słowa pod adresem rodziców, bo to dobrze pamiętają. Jest w tym budynku na Placu Wolności jedna z najlepiej wyposażonych bibliotek o księgozbiorze prawie 60 tysięcy woluminów. Włocławskie Towarzystwo Naukowe posiada ponad 30 tysięcy woluminów, czyli obie te instytucje mają w swoich zasobach prawie 100 tysięcy książek. W tym również największe zbiory Kujawianów i Włocławianów, a więc wydawnictw o Włocławku i
Proszę Państwa, zanim jeszcze Państwa powolutku prowadzę do tego, poproszę, pomóżcie poświadami.